To było o wiele dawniej, niż powszechnie się sądzi. I to nieprawdą jest, że Olga mieszkała na Leskim Zamku. Jedna starucha opowiadała mi, a słyszała to od swojej ponad stuletniej prababki, a jej prababce opowiadała także prababka, że Olga mieszkała w grodzie na posadzie leskiej. Była córką Sanomira, ruskiego kniazia. Podobno piękniejszej dziewczyny nie było w całej okolicy. Jej ojciec poszedł z księciem Romanem na Lachów i zginął, a matka jeszcze wcześniej, bo przy porodzie umarła. Przeto nie miał kto Olgę za mąż wydać. Jej stryj, co po Sanomirze objął gród, trzymał ją z dala od ludzi, w ciemnej wieży. W dalekich Bieszczadach, na szczycie jednej z gór mieszkała czarownica Chyrlata. Tu czary swoje odprawiała, zsyłając na ludzi pomory, nieurodzaje, pożary i inne nieszczęścia. Miała ona z biesem chryszczatym syna, co się Kostryń nazywał. Syn jej zbójowaniu się oddawał, będąc postrachem na całą okolicę, po naszej i po węgierskiej stronie. Razu jednego Kostryń napadł na starca, który był uczniem świętego Cyryla. Ten świętobliwy starzec ostrzegł go przed męką piekielną, jaka niechybnie go spotka, jeżeli zbójowania nie porzuci i na drogę prawości nie zejdzie. Obraz męki piekielnej przedstawiony przez starca do tego stopnia przeraził Kostrynia, że postanowił odmienić swoje życie. Kiedy zamierzał uczynić tak, jak postanowił i zwierzył się ze swoich zamiarów matce, ta postanowiła nie dopuścić do odmiany syna na dobre. Użyła do tego całej swojej czartowskiej mocy. W swojej szklanej kuli pokazała mu Olgę, piękną nad podziw dziewczynę, więzioną w ciemnej wieży posadzkiego grodu. Ona może być twoja, powiedziała, ale kiedy odmienisz swoje życie, nigdy jej nie zdobędziesz, a ja ci nie będę mogła pomóc. Kostryń przez kilka dni siedział wpatrzony w szklaną kulę. Zakochał się w Oldze. Matka, posługując się diabelskimi sztuczkami, ułatwiła mu spotkanie z nią. Olga nie wiedziała, kim jest tajemniczy gość, który zjawia się w wieży co noc, ale widziała w nim wybawiciela ze stryjowej niewoli. Zgodziła się zatem, by Kostryń ją wykradł. Jednak tej nocy, kiedy miała odbyć się ucieczka, Kostryń nie zjawił się.
Chrlata została powiadomiona przez biesa Chryszczatego, że Kostryń nie może tej nocy porwać Olgi, bo wszystkie znaki na niebie i w piekle wskazują, że spotka go nieszczęście, jeżeli oddali się poza Baligrodzką górę. Matka powtórzyła ostrzeżenie synowi, ale ten nie chciał słuchać jej dobrych rad. Wspomnienie Olgi ciągnęło go jak magnes do grodu. Chrlata odmówiła mu pomocy i Kostryń musiał dalej iść do posadzkiego grodu na piechotę. Stąd wynikło to spóźnienie, które było przyczyną niepokoju Olgi. Dotarł do grodu tuż przed północą i wykradł Olgę. Byli już poza Leskiem, kiedy ozwał się głos niebiańskiego dzwonu. W takiej chwili całe czartowskie i diabelskie nasienie traci swoją moc. Tak też stało się z Kostryniem. Niosąc Olgę, runął w dół i zamienił się w skałę. W skałę, która do tej pory góruje nad Leskiem. A Olgę aniołowie wzięli do nieba, bo i dokąd miała wracać. I uczynili z niej gwiazdkę na niebieskim firmamencie. Do tej pory świeci nad kamieniem leskim, który tak naprawdę jest Kostryniem. Jarosław Haszek nie kłamie. Szwejk faktycznie był w Bieszczadach. Przez Przełęcz Łupkowską od Medzilaborca wjechał Gefreiter Szwejk, ordynans 11. Kompanii 7. Marsz Batalionu 91. Cesarsko-Królewskiego Pułku. Było to gdzieś na wiosnę 1915 roku. Dokładnej daty dziennej niestety nie można podać ze względu na tajemnicę wojskową. W Łupkowie pociąg zatrzymał się i 11. kompania zjadła posiłek przygotowany przez kuchnię marsz batalionu. Po czym Szwejk wyszedł z pociągu na peron i wypatrzył na stacyjnym śmietniku poobijany nocnik zawiadowcy stacji. Tu na łupkowskim peronie po dyskusji z porucznikiem Dubem nazwał go wicepierdołą.
Zaszczytny tytuł Starego Pierdoły przysługiwał samemu najjaśniejszemu panu. Tu wreszcie porucznik Dub sprawił zwyczajowe mordobicie swojemu pucybutowi Kunertowi. Resztę doczytajcie sobie Państwo u Haszka. Po krótkim postoju w Łupkowie pociąg ruszył w kierunku Zagórza i Sanoka. Szwejk raczył wyjrzeć przez okno wagonu w Szczawnem, gdzie uwagę jego zwrócił cmentarz wojskowy bohaterów cesarsko-królewskiej wojny oraz krzyż, na którym wisiał Chrystus bez głowy. Wyjrzał też po raz drugi w Kulasznym, by obejrzeć wykolejony pociąg Czerwonego Krzyża. W Sanoku Szwejk odwiedził Zamtus, czyli dom publiczny. Pech chciał, że spotkał w nim całą kadrę oficerską 7. Marsz Batalionu. Z Sanoka już na piechotę poszli w kierunku Tyrawy Wołoskiej i dalej do Twierdzy Przemyskiej. Kolej, którą podróżował Szwejk po Bieszczadach, z czasem straciła bardzo na swoim znaczeniu. Trudno dociec, czy ma to jakiś związek z podróżą Szwejka, ale nie jest to wykluczone. Z czasem tunel Łupkowski w ogóle zamknięto, stał się już nikomu niepotrzebnym zabytkiem. I w zasadzie brakuje nad nim tylko tablicy o Szwejku. I byłby to zabytek najpierwszej klasy w Bieszczadach. Słowianie nazywali go Jantarem, ale ta nazwa ma fenickie pochodzenie. Jein Itar oznacza żywicę morską. Ci najodważniejsi z żeglarzy wyprawiali się po niego na daleką północ, nad Morze Bałtyckie, opływając Europę już na 1000 lat przed naszą erą. Znali i cenili bursztyn Arabowie i Rzymianie. Karawany kupieckie przemierzały Europę przez przełęcze karpackie i dalej dolinami polskich rzek do Bałtyku. Kiedy w II wieku Naszej ery Rzymianie zdobyli Dację, czyli tereny dzisiejszej Rumunii. Karawany kupieckie wyprawiały się po bursztyn, także korzystając z przełęczy bieszczadzkich. O tym, że Rzymianie korzystali z bieszczadzkich przełęczy i dróg, świadczą liczne znaleziska monet rzymskich na terenie Bieszczadów. Jedna z dróg wiodła przez Przełęcz Radoszycką. To właśnie w Radoszycach znaleziono dwie monety rzymskie Hadriana. W Szczawnem monetę Hadriana i monetę Trajana oraz w Załużu monetę Hadriana. Wiódł zatem ten szlak handlowy Doliną Osławy do Sanu. Na innym trakcie od Przełęczy nad Moczarnem w Kalnicy koło Cisnej znaleziono monetę najcenniejszą i najstarszą, złoty strater Aleksandra Macedońskiego. Także w Cisnej, na trakcie od Przełęczy Balnickiej, znaleziono dwa srebrne denary Hadriana, a dalej w Choczwi monetę Marka Aureliusza. I w Średniej Wsi srebrno-miedziany denar Gordianusa. Była też wykorzystywana droga przez Przełęcz Żużocką, bowiem w Żurawinie, wsi już nieistniejącej, także znaleziono monetę rzymską. W jakiż inny sposób trafiłyby te monety w Bieszczady, gdyby nie przywieźli je ze sobą rzymscy kupcy? Dlaczego znalazły się w ziemi, skąd po latach je wygrzebano? Możemy tylko przypuszczać, że zbójcy złupili kupców i rozsypane monety nie wszystkie zostały pozbierane. A może przypadkiem na postojach zostały zagubione, a może wymieniono je u miejscowej ludności za jedzenie i kąt do spania. Miejscowi mogli traktować rzymskie monety jako talizmany. Rzymscy cesarze uwidocznieni na nich mogły personifikować lokalne bóstwa. A może też po prostu rzymscy kupcy, chcąc zaskarbić sobie lokalnych bieszczadzkich bogów, te właśnie monety złożyli im na ofiarę. Dzisiaj nikt nie potrafi zweryfikować żadnej z tych hipotez. Jedno jest niewątpliwe. Już w II wieku naszej ery Bieszczady otarły się o wielką historię. Historię związaną z Cesarstwem Rzymskim.
Gdy robiono linię kolejową Zagórz-Łupków, w jednym miejscu skała dochodziła aż do samej rzeki, nie było którędy torów poprowadzić. Postanowiono zatem skałę wysadzić. Próbowano różnych sposobów, ale skała ani drgnęła. Wreszcie po którymś kolejnym wybuchu odsłoniło się wejście do pieczary. Niestety wśród robotników nie było nikogo odważnego, kto zdecydowałby się wejść w tą czarną czeluść i spenetrować, co tam się znajduje. Wreszcie udało się namówić za nagrodą 100 reńskich cygana ze Szczawnego. Cygan zgodził się wejść, zrobił sobie smolne pochodnie, zapalił i wszedł do pieczary. Wewnątrz pieczary znalazł pokoje, niemal salony, a w nich pełno pieniędzy i innych zbójeckich skarbów, a nawet mnóstwo zbójeckiej broni. Czegoś takiego człowiek nie jest sobie w stanie wyobrazić. Pomyślał cygan, wezmę sobie trochę tych skarbów. Wziął kilka złotych pucharów, próbuje wychodzić i ruszyć się nie może. Rzucił cygan skarby i już iść może. Bierze ze skrzyni złote dukaty i znów to samo. Ruszyć się nie może. Rzucił precz dukaty i wyszedł z pieczary. Opowiedział, jakie tam dziwy w tej jaskini są. Robotnicy pracujący przy kolei nie chcieli wierzyć, że cygan prawdę mówi. Znalazło się kilku odważnych, także zrobili sobie smolne pochodnie i weszli do jaskini. Weszli i zobaczyli, że cygan mówił prawdę. Skarby były. Zaczęli napełniać skarbami kieszenie. Każdy wziął w ręce, ile dał rady unieść. I znów okazało się, że cygan mówił prawdę. Nie mogli zrobić ani kroku. Z chwilą, kiedy wszystkie skarby odłożyli, okazało się, że mogą wyjść z pieczary. Bader, właściciel folwarku w Tarnawie, kazał wszystkim opuścić pieczarę i poszedł do popa zamówić soborną mszę. Kiedy pop mszę odprawiał, skała z pieczarą zapadła się, także już tego miejsca wysadzać nie trzeba. Teraz nawet najstarsi nie pamiętają, w którym miejscu owa skała była. Dość, że kolej tamtędy jeździ i nikomu na myśl nie przyjmie, że gdzieś tam głęboko w ziemi w dalszym ciągu leżą zbójnickie skarby. Ogromne skarby.
Aleksy Dobosz to był harnaś nad harnasie. Ponad Janosika i Ondraszka wyniosła go zbójecka sława. Znali go w Bieszczadach, Czarnohorze i Gorganach. Dźwięk jego nazwiska budził strach po karczmach, dworach i plebaniach. Aleksy urodził się w Peczeniżynie koło Kołomyi. Ojciec był biedny jak mysz kościelna i jego taka sama czekała dola. Postanowił przeto Dobosz zająć się zbójowaniem. Mawiał, że lepiej być rok orłem niż 7 lat baranem. Poszedł w góry ze swoim młodszym bratem Iwanem. Tam dobrali sobie kompanów i napadali na wsie. Dobosz wkrótce okazał się prawdziwym zbójnikiem. Nie jakimś tam łotrzykiem czy rozbójnikiem, ale zbójnikiem. A zbójnik to taki, co bogatym zabiera, a biednych wspomaga. Zwracali się do niego pokrzywdzeni, a on ich krzywdzicielom sprawiedliwość po zbójnicku wymierzał. Takim był Aleksy. Miał za to mir i poważanie wśród górali. Kiedy zjawiał się w ich chyżach, wszędzie była dla niego serdeczna gościna. W Kosmaczu poznał Dobosz Handzię, krasawicę czarnobrewą. Handzia była już zamężna. Z początku się spotykał z nią potajemnie, a miłowali się okrutnie oboje. Z czasem ktoś doniósł jej mężowi, Stefanowi, że Handzia jest lubaską Dobosza. Ale Stefan bał się Dobosza i nie miał odwagi ukarać żony za zdradę, ani dalszego spotykania z nim zakazać. Bolał nad Handziną niewiernością i począł obmyślać, jakby tu się Dobosza pozbyć. Poszedł Stefan do panów i obiecał im Aleksego wydać. Przyszedł Dobosz do domu i wyznał Handzi swój zamiar. Problem tylko polegał na tym, że nie imały się Dobosza kule. Prosi więc Handzię, żeby dowiedziała się, żeby kiedy będzie miłowała się z Doboszem, wydarła mu tą jego tajemnicę, dlaczego nie imają go się kule. Obiecał Handzi dostatek, czerwone trzewiki, wstążki i korale.
Zgodziła się Handzia wydrzeć tajemnicę Dobosza. Węgrzynem przed nim go poiła i zagadywała, aż wyznał, że wszystkiemu winne owe trzy srebrne włosy, co w jego czerniawej czuprynie połyskują. Tak go miłowała onego wieczoru, że Dobosz o Bożym świecie zapomniał, a ona mu wtedy ukradkiem owe trzy włosy wyrwała. Dała te włosy Stefanowi, a on owinął nimi kulę, którą sobie przygotował na Dobosza. Razu jednego, kiedy Dobosz przyszedł w kolejne odwiedziny do Handzi, Stefan zaczaił się w sieni i strzelił ową srebrną kulą do Dobosza. Ranił go śmiertelnie. Dobosz upadł na progu chaty i wtedy z lasu wybiegli kompani, którzy osłaniali swojego hetmana i szybko unieśli go w góry. Umarł Dobosz z odniesionej rany, a jego zbójnicy pochowali go na szczycie Hawerli. Przepadła sława Dobosza, kiedy z Bieszczadów wysiedlono ich dawnych mieszkańców. I tylko w starych księgach można wyczytać o tym najsłynniejszych z karpackich hetmanów, co to wolał być jeden rok orłem niż 7 lat baranem.